Witajcie. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak ekspresowo zrobić zupę pomidorową. Czyli tak, miałam rosołku tak około dwa litry. Poprzedniego dnia dołożyłam tutaj już koncentrat pomidorowy. O, widać. Resztę, resztę koncentratu wymieszałam z wodą, żeby opłukać słoiczek po koncentracie. Przelewam resztę. Dolewam pół słoiczka wody. Dokładam do tego łyżkę mąki. Słoiczek zakręcam porządnie i trzeba, i tak zakręcony słoiczek trzeba porządnie, energicznymi ruchami wymieszać. Bardzo, bardzo szybko. Chwilę, dosłownie pięć do dziesięciu sekund. Mąkę mamy już rozprowadzoną, bardzo dobre, bez żadnych grudek. Wstawiam teraz zupę, żeby ją zagotować. I kiedy zupa już nam się ugotuje, jeszcze jest bardzo gorąca, dokładam oczywiście łyżeczkę cukru. Ja dosypię jeszcze tak niecałe pół łyżeczki soli, bo mój rosół był bardzo taki intensywny, z lodówki wyjęłam, to była taka galaretka, więc dolałam tutaj jeszcze około litra wody. I teraz e, mam tu jeszcze śmietanę. Do śmietany będę po trochu dolewała mm, zupę, żeby tą śmietanę zahartować. Jak ona się bardzo ładnie już tak rozmiesza. Raz trochę zupki, drugi raz trochę, żeby nie było w tej śmietanie grudek. Trzeba ją dobrze rozmieszać. Moja śmietanka już się bardzo ładnie rozpuściła. Z rosołku tu jakiś marchewka jeszcze pływa sobie, ale jest. O. I zaraz całą zawartość kubeczka przelewam do zupy. Mieszam i pomidoróweczka yy, gotowa. Tu jeszcze mam kawałki mięska z rosołku, czyli yy, pomidorówka będzie pierwsza klasa.
Ja do swojej chyba jeszcze dodam odrobinę cukru, tak pół łyżeczki i odrobinę soli. I teraz to wszystko wymieszam. A, i jeszcze można dodać oczywiście przypraw, których lubicie. Ja do wszystkiego dodaję suszoną pietruszkę. No i pomidorówka pierwsza klasa. Można dodać jeszcze odrobinę pieprzu. I już niczego więcej nie trzeba. Do tego kluseczki i obiad gotowy. Ja do swojej zupki pomidorowej yy, dogotowałam kluseczki. Z rosołku są jeszcze kawałki marchewki, kawałki mięska. Yy, można posypać odrobiną pietruszki mrożonej, suszonej, yy, świeżej, jak ktoś ma. To jest bardzo szybki, bardzo prosty sposób na przygotowanie zupy, kiedy nie mamy czasu. dziesięć minut i gotowa zupka. Pozdrawiam Was. Cześć.